Zakład Zagospodarowania Odpadów w Myślenicach to najnowocześniejszy zakład w Małopolsce, który kompleksowo będzie mógł obsłużyć gminy powiatów myślenickiego i limanowskiego. To jedna z najważniejszych inwestycji ostatnich lat na terenie gminy Myślenice. W 2007 roku gminna spółka Zakład Utylizacji Odpadów rozpoczęła prace planistyczne i technologiczne na potrzeby przyszłego Zakładu Zagospodarowania Odpadów. Tym samym władze Myślenic jasno określiły rezygnację ze składowania nieprzetworzonych odpadów na rzecz maksymalnego przetwarzania i odzysku surowców. 15 listopada 2010 roku nastąpiło symboliczne wbicie łopaty, a 2 dni później rozpoczęto prace budowlane. Przed wykonawcami stanęło zadanie wybudowania m.in. hali wielofunkcyjnej, biofiltra podziemnego, kwatery do składowania balastu, dróg i placów na terenie, zieleni izolacyjnej i dekoracyjnej oraz infrastruktury ogólnozakładowej. Hala wielofunkcyjna, serce zakładu, zajmuje powierzchnię 4420 m2 przy długości 82,44 metra, szerokości 53,73 metra, kubaturze 40 162 m3 i wadze konstrukcji wynoszącej 212 ton. Na potrzeby realizacji inwestycji przemieszczono ponad 70 tysięcy metrów sześciennych ziemi, wbudowano prawie 4000 metrów sześciennych betonu, użyto ponad 16 500 metrów sześciennych kruszywa, 465 ton stali prefabrykowanej, położono 20 km kabli elektrycznych, zasadzono ponad 700 sztuk drzew i krzewów na powierzchni prawie 1500 metrów kwadratowych. Nowoczesna fabryka stanowić będzie centralny punkt całego systemu gospodarowania odpadami. Funkcjonowanie zakładu oparte jest na technologii mechaniczno-biologicznego przetwarzania odpadów komunalnych, polegającej na segregacji mechanicznej i manualnej oraz intensywnym kompostowaniu odpadów biologicznych. Instalacja wyposażona jest w najnowocześniejszą technologię do sortowania i przetwarzania odpadów, dzięki której możliwe będzie odzyskanie z odpadów nawet 60% ich masy, a na niewielką kwaterę balastu trafiać będzie około 40% całkowitego strumienia odpadów komunalnych przyjętych do zakładu.
Zakład Utylizacji Odpadów opracował również projekt rekultywacji starego składowiska, w ramach którego dostarczony będzie blok energetyczny pozwalający na zagospodarowanie pozyskiwanego na składowisku biogazu, dzięki czemu będzie możliwość wytwarzania własnej energii elektrycznej. Po zakończeniu rekultywacji na zamkniętym składowisku powstanie Centrum Edukacji Ekologicznej. Wartość zrealizowanego projektu oszacowana jest na kwotę ponad 47 milionów złotych netto, na co składa się ponad 26 milionów złotych dotacji z Funduszu Spójności w ramach Programu Operacyjnego Infrastruktura i Środowisko 2007-2013, prawie 18 milionów złotych w formie pożyczki inwestycyjnej udzielonej przez Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Krakowie oraz niespełna 4 miliony złotych jako środki własne Zakładu Utylizacji Odpadów w Myślenicach. Budowa Zakładu Zagospodarowania Odpadów w Myślenicach to milowy krok w przyszłość. Dostosowanie gospodarki odpadami do przepisów unijnych, realizacja polityki inwestycyjnej gminy i zabezpieczenie ekologiczne mieszkańców na wiele lat.